Cześć, siema, z tej strony Goldzor i witam was w bardzo nietypowym dla mojego kanale materiale. Otóż dzisiaj nie gram w FIFA, dzisiaj gram w Call of Duty, a dokładnie w jej najnowszą odsłonę, a więc Call of Duty o podtytule Ghosts. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem niezmiernym fanem właśnie tej oto też serii. Zawsze wolałem Call of Duty od Battlefielda. Moja przygoda z Call of Duty rozpoczęła się już od Call of Duty 1, kiedy to u wujka zagrywałem się właśnie w tamtą oto też część i właśnie od tamtego czasu, czyli już jakieś dobre kilka, kilka lat, nie wiem, ile to już jest lat, 6, 7, jestem niezmiernym fanem Call of Duty. Zawsze grałem po 2 godziny, 3 godziny dziennie w Call of Duty, dzień w dzień. Praktycznie przez całe gimnazjum tak było, do drugiej klasy liceum. I grałem na konsoli oczywiście, na początku na PlayStation 3, potem na Xboxie i właśnie ten materiał tutaj, jaki widzicie, jest rozgrywany na padzie, na PC-cie oczywiście, bo ten weekend, jaki już się skończył, była okazja do ściągnięcia Call of Duty Ghosts za darmo na cały weekend i pogrania sobie w multiplayer. Jako że, jak już wspomniałem, jestem niezmiernym fanem, no to nie mogłem takiej okazji zaprzepaścić. Ściągnąłem sobie, rozegrałem kilka meczyków i właśnie oglądacie tutaj jakiś jeden z nich. Ja generalnie jestem bardzo dużym fanem metody quickscopingu w Call of Duty, a więc czegoś, co jest mocno hejtowane, ale uwierzcie mi, to ile frajdy to przynosiło przez te 5 lat grania, to jest coś niesamowitego. No, troszkę znowlife'iłem te 5 lat życia, ale nie żałuję tego, że tak powiem. Zawsze miałem też czas do wszystkiego, więc to nie było tak, że Call of Duty było na pierwszym miejscu. Po prostu nudziłem się, to grałem sobie Call of Duty i wychodziło mi to naprawdę dobrze. Byłem w dobrych klanach i tak jak mówię, to było to związane wszystko ze snajperką. Jako że ten materiał jest również z Call of Duty, no to chyba oczywiste, również z Call of Duty, tyle że nagrywany na PC-cie, bo jak wiecie bądź nie wiecie, aktualnie nie mam konsoli i jestem zmuszony grać w FPS-y na PC, co mi się bardzo nie podoba. Nie potrafię się przestawić na PC, to no na myszce nie gram, gram tylko i wyłącznie na padzie, nawet na PC-cie, więc możecie przypuszczać, jak to wygląda. Dodatkowo nie grałem już z rok w FPS-y na padzie, więc skill tutaj był naprawdę słaby. No i grałem tutaj w większości właśnie w Ghosts snajperką, ale naprawdę irytujące jest to, jak małe pole manewru masz snajperką na PC-cie.
w porównaniu z tym, co się dzieje na konsoli, bo tam, jak wiadomo, wszyscy mają pady i ten czas reakcji jest troszkę wolniejszy. Nawet jeśli ma karabin ziomek, to ja i tak ze snajperką zawsze sobie dawałem rady, a tutaj no po prostu muszę trafić za pierwszym razem, bo inaczej jeśli ktoś potrafi chociaż celnie strzelać, to od razu mnie zabija, więc to jest ten minus PC-ta, którego ja nie lubię. Nie ukrywam, że nie podoba mi się community na PC-cie. Nigdy nie byłem fanem grania w Call of Duty karabinem, było to dla mnie zbyt proste, osiągałem zbyt dobre wyniki karabinem. Otóż lubiałem sobie też pograć karabinem ze znajomym. Był taki czas, że właśnie graliśmy sobie karabinem bodajże w Call of Duty Modern Warfare 2 i siekaliśmy wszystkich, wbijaliśmy atomówkę za atomówką i jakoś to było, ale to mi nie sprawiało tak dużej radości jak metoda quickscopingu, której jestem wielkim fanem i zalajkujcie mój Facebook, bo kiedyś tam już pokazywałem wam, a raczej wrzucałem link do starego mojego kanału na YouTubie, na który wrzucałem właśnie filmy z Call of Duty. Jako że nie miałem nagrywarki na konsolę, to zrzucanie materiałów było naprawdę ciężkie, więc tylko mogłem polegać na znajomych. Mimo wszystko 3 odcinki właśnie takie feederskie, jak to się wtedy nazywało, dalej się tak nazywa, czyli to jest po prostu bieganie ze snajperką po mapie i zabijanie w bardzo fajnym tempie zawodników, tak żeby na tablicy zabić widniało twoje nazwisko na przykład 4 razy pod rząd, to jest quad feed. Mam nadzieję, że któryś z was ogarnia to, bo ja naprawdę byłem mocno związany z tym ruchem społeczności Call of Duty, jeśli tak to można nazwać. Właśnie jeśli chodzi o te feedy, o trickshoty trochę mniej, nigdy nie byłem dobry w trickshotach, nigdy mnie to tak bardzo nie jarało jak właśnie feedowanie, ale też trickshoty jakieś tam potrafiłem, bo to też się dało nauczyć, tyle że tam już bardziej chodziło o szczęście niż o czysty skill, więc ten komentarz jest głównie poświęcony właśnie historii mojej z Call of Duty i nie ukrywam, że bardzo lubię tą serię w dalszym ciągu, ale jako że nie mam obecnie konsoli, nawet jakbym miał, to jakbym nic dla was nie wrzucał jeszcze z Call of Duty, bo bym nie miał nagrywarki zapewne, ale jeśli wszystko dobrze pójdzie, to w wakacje będę miał konsolę oczywiście nowej generacji, będę miał nagrywarkę i wtedy będzie się pojawiać nie tylko FIFA, więc myślę, że urozmaicę kanał. Poza tym, jeśli chodzi jeszcze o samo Call of Duty, nie wiem, czy znacie chyba jeden z najpopularniejszych polskich youtuberów, który nagrywał Call of Duty. W chwili obecnej już tego nie robi, Loczek0123. Tak, to jest mój znajomy z internetu, z którym zaczynałem w Call of Duty, można tak powiedzieć. To jest dosyć, dosyć śmieszna historia, którą wam może opowiem przy najbliższej okazji, nie teraz. Ale tak, grałem z Loczkiem kilkanaście razy.
Naprawdę spoko ziomek, zawsze byliśmy na podobnym poziomie, mi się wydaje.
Enemy SATCOM spotted. Enemy SATCOM spotted.
I różnica polegała na tym, że on sobie kupił nagrywarkę i zaczął nagrywać, a po prostu nie miałem na to funduszy i oglądałem jego filmy, ale myślę, że jeśli interesujecie się Call of Duty, to na pewno tą postać kojarzycie, naprawdę spoko ziomek i fajnie, że było mi dane z nim zagrać. No i cóż, co by tu więcej mówić, przygodę z Call of Duty rozpocząłem właśnie od Call of Duty 1.
Friendly SATCOM active. Friendly SATCOM active.
W zasadzie to wujek mnie do tego Call of Duty przekonał albo zajawił do Call of Duty, bo to u niego podpatrzyłem, jak sobie pewnego dnia grał. Pytam się, co to za gra. Siedzieliśmy całą noc, on sobie grał, ja tylko oglądałem. I potem mnie to tak zajawiło, że na urodziny właśnie od niego dostałem grę Call of Duty 1 wraz z dodatkiem United Offensive, no i się zaczęło no life'enie, potem już Call of Duty 2, to jeszcze na PC oczywiście wszystko, no i potem pierwsze Call of Duty na konsolę to było Modern Warfare 2, na PlayStation 3, no i wtedy już naprawdę dzień w dzień, tak jak mówiłem, 2-3 godziny grania, no i ten skill się wyrobił, potem jeszcze właśnie zajawiłem się tymi snajperkami i tak to się potoczyło.
Mission accomplished. A good day's work.
Obecnie mam przerwę, ale myślę, że jeszcze kiedyś powrócę do większego grania w Call of Duty, bo troszkę mi jeszcze brakuje tego, nie ukrywam, no ale są ważniejsze sprawy niż tylko gry, więc w obecnej chwili, tak jak mówię, mam przerwę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Troszkę inny, ale zawsze myślę, że fajnie też usłyszeć takie sprawy. Mój goldzor, dzięki, pa!